Słowo na dzisiaj. Ewangelia Jana, 6 rozdział, 35 werset. I odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto przychodzi do mnie, nie będzie głodny, a kto wierzy we mnie, nigdy nie będzie odczuwał pragnienia. Zwróćmy uwagę, jak Izraelici wychodzili z Egiptu, to Bóg przez 40 lat karmił ich manną codziennie. Nie dawał im manny raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, aby gromadzili, lecz dawał im mannę codziennie. Każdego dnia w tygodniu dawał jedną porcję, szóstego dnia dawał natomiast podwójnie, aby na dzień szabatu, na szabotę, ludzie nie musieli tego zbierać. Byli tacy, którzy próbowali zbierać w dzień odpoczynku mannę, ale manny nie było. Nic po prostu nie znaleźli. I jak w kolejny dzień znowu zgromadzili więcej, bo chcieli mieć na kolejne dni, na przykład w poniedziałek, na wtorek i tak dalej, to manna gniła, manna się psuła. To daje nam niesamowitą duchową rzeczywistość, że my mamy się karmić Chrystusem codziennie. Mamy przychodzić do Niego codziennie po świeży pokarm, po to, by naładować swoje baterie. Po to, byśmy codziennie mieli spotkanie z Bogiem, byśmy codziennie czytali Jego Słowo, byśmy codziennie się karmili Jego Słowem. Nie raz na tydzień, nie raz na jakiś czas, nie jak mi się zachce, albo wieczorem 3 minuty, no, żeby sumienie było odhaczone, to zrobione. Nie, Chrystus mówi, byśmy codziennie do Niego przychodzili. I tu jest ta właśnie duchowa rzeczywistość, którą Jezus przekazuje, byśmy codziennie przychodzili do Niego, bo On jest chlebem życia. Każdy, kto do Niego przychodzi, nie będzie głodny, a kto wierzy w Niego, nigdy nie będzie odczuwał pragnienia. To jest słowo na dzisiaj, abyś codziennie, przyjacielu, przyjaciółko, przychodził do Chrystusa, karmił się Jego słowem. Miej dziś społeczność z Bogiem. Poświęć 15 minut, pół godziny, godzinę dziennie, każdego dnia, a zobaczysz, jak twoje życie się zmienia. Jak Boża rzeczywistość staje się twoją rzeczywistością. Bóg poprzez swoje słowo chce cię uczyć, chce cię napełniać mądrością, chce ci się dać poznać przez swoje słowo, bo On już powiedział wiele razy. W Biblii jest opisane wiele sytuacji, jak Bóg działa, kim jest, jak jest wspaniały i co ma dla ciebie. Ma dla ciebie wspaniały plan, lecz musisz czytać, musisz wiedzieć, musisz poświęcić czas. Musisz tak ułożyć swój harmonogram, aby znaleźć czas na słowo. Pomyśl teraz, zastanów się, ile czasu poświęcasz na różne inne rzeczy. Na Facebooki, na telewizor, może czytanie innych książek, może jakieś hobby, pasja, cokolwiek innego, a nie przeznaczasz czas na to, co najważniejsze, na Chrystusa, bo jeśli Bóg na pierwszym miejscu, to wszystko na swoim miejscu. Jeśli twoje życie się wali, to masz odpowiedź, masz odpowiedź. Ustaw Boga na pierwszym miejscu, a wszystko się zmieni. Nie mówię, że zawsze będzie łatwo.
Lecz z Bogiem wszystko jest możliwe. Jeśli przechodzisz przez trudny czas, to Bóg da ci siły, Bóg cię podniesie, doda ci odwagi, da ci pokój w serce, abyś przez ten trudny czas mógł przejść z Nim, nie sam, bo na Niego zawsze możesz liczyć. Dlatego apeluję i wręcz mówię do ciebie, przyjacielu, przyjaciółko, abyś przeznaczył każdego dnia czas na społeczność z Bogiem, bo jest to bardzo ważne. Bóg tego oczekuje. Wyobraź sobie teraz na ziemskich relacjach. Jeżeli przychodzisz do kogoś raz na jakiś czas i poświęcasz mu 3 minuty, ta osoba chce z tobą porozmawiać, a ty przychodzisz na 3 minuty, mówisz szybciutko swoje, kończysz i wychodzisz. Cóż to za relacja? Cóż to za wzajemna właśnie relacja? Cóż, to jest martwe, tam nic nie ma. To jest jakiś monolog, nic tam nie ma. Bóg oczekuje tego, że będziesz z Nim rozmawiał, będziesz poświęcał Mu czas i będziesz też słuchał, co On ma ci do powiedzenia. A zauważcie, że wiele czasu każdego dnia jesteśmy atakowani różnymi bodźcami. Zresztą sami sobie to poniekąd robimy, bo puszczamy muzykę na okrągło, telewizor gra w tle, czy oglądamy wiele telewizora. Mamy różne inne rzeczy, które nas zagłuszają, zagłuszają słowo, którego nie możesz usłyszeć, bo Bóg chce mówić. Być może wiele razy do ciebie w jakiś sposób przemawiał poprzez słowo, poprzez, nie wiem, sny, wizje, może słyszałeś głos w głowie Boży, lecz właśnie go nie usłyszałeś. Nie usłyszałeś, bo był zagłuszony innymi głosami, tym chaosem, który świat za sobą niesie, który diabeł stworzył, abyś właśnie nie słyszał głosu Boga. Życzę ci, abyś właśnie każdego dnia miał społeczność z Panem, abyś do Niego przychodził, bo Jezus jest chlebem. Jezus jest chlebem z nieba. Jezus jest przyrównany do pokarmu i Jego Słowo, Słowo Boże jest przyrównane do pokarmu, a my musimy się tym Słowem karmić, bo jeśli będziesz karmił ciało właśnie tymi ziemskimi rzeczami, właśnie to będą się pojawiać pożądliwości, będziesz pragnął, będziesz chciwy, będziesz niezadowolony, będziesz przyciągał to, można powiedzieć przyciągał, może niedobre słowo, ale będziesz, co będziesz siał, to będziesz zbierał, to też biblijna mądrość, że nie będziesz zbierał dobrych rzeczy, tylko będziesz zbierał złe rzeczy, bo będziesz siał z ciała, a ciało się sieje na zniszczenie. Jeśli będziesz siał dla ducha, Słowo Boże, będziesz miał społeczność z Bogiem, to Bóg będzie mógł w tobie działać, będzie mógł zmieniać twoją rzeczywistość i zobaczysz, jak wszystko się zmieni, bo sam tego doświadczam, doświadczałem i to jest niesamowite, jak Bóg zmienia. Zmieniłem tylko swoje priorytety. Właśnie z rana mam modlitwę, czytanie słowa i wiele rzeczy się zmienia. Bóg układa relacje, układa wiele rzeczy wokół mnie. To jest niesamowite, bo Ja skupiłem się na Nim, a Bóg resztą się zajął. To jest piękne. To jest słowo dzisiaj dla ciebie, abyś przyjął taką strategię, abyś żył Bożym Słowem i abyś Boże Słowo przede wszystkim wprowadzał w życie, bo nie wiedza, lecz to, że wiedzę zastosujesz. Informacja zastosowana przynosi zmianę. Jezus oczekuje tego od ciebie i ode mnie, że będziemy wykonawcami Słowa. Nie będziemy tylko słuchaczami, ale będziemy wykonawcami. Więc słowo dla ciebie dzisiaj, czytaj Słowo, miej społeczność z Jezusem, przychodź do Niego jak najczęściej, w każdej chwili możesz z Nim rozmawiać, w samochodzie, w pracy, gdziekolwiek, chwila ciszy w głowie, możesz się modlić w samochodzie. Bóg nie jest ograniczony do jakiegoś miejsca ani czasu. W każdej chwili możesz do Niego wołać, bo Jego uszy są nastawione na słuchanie. On chce słuchać, co masz do powiedzenia, co czujesz, przez co przechodzisz.